Dzień dobry Państwu. Gościem dzisiejszego spotkania jest dyrektor Instytutu Geofizyki Polskiej Akademii Nauk, profesor Paweł Rowiński. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Bardzo miło nam się tutaj spotkać, ponieważ świętujemy sukces nie tylko pana dyrektora, nie tylko Instytutu Geofizyki Polskiej Akademii Nauk, ale całej polskiej nauki, ponieważ został pan prezesem ALLEA, Europejskiej Federacji Akademii Nauk. Serdecznie gratuluję.
Bardzo dziękuję. To bardzo miłe.
Jak się pan czuje?
Czuję się dobrze, ale oczywiście z takim brzemieniem odpowiedzialności. Zdaję sobie sprawę, że jest to instytucja ważna, ale i trudna do prowadzenia, więc mam to poczucie, że jest przede mną ogrom zadań.
A proszę powiedzieć, jak to się stało, że zaangażował się pan w pracę ALLEA?
Jest tu kilka elementów, które mają na to wpływ. Po pierwsze, ALLEA wydaje się być organizacją niezwykle ważną. To znaczy, to jest instytucja, która w Europie bardzo głośno mówi o sprawach nauki. Wydaje mi się, że z tego powodu jest organizacją bardzo istotną. Byłem przez 3 kadencje delegatem Polskiej Akademii Nauk w zarządzie ALLEA, więc poznałem tą instytucję od podszewki przez ostatnich 6 lat, bo te kadencje były dwuletnimi kadencjami, teraz to się troszkę zmieniło, teraz te kadencje będą trzyletnie, bo przepisy w ALLEI się zmieniły. Natomiast to z jednej strony człowiek jest delegatem Akademii, z drugiej no, trzeba przejść wybory już indywidualne, więc sprawa jest dość skomplikowana. A dlaczego jest ważna? No, przede wszystkim jest to federacja wszystkich istotnych akademii nauk w Europie i przez Europę tu rozumiemy kontynent, a nie tylko państwo Unii Europejskiej, co jest bardzo istotne, bo tu mówimy w imieniu wszystkich obszarów, które mamy w Europie, nie tylko, jak bardzo często i wiele organizacji jest tworzonych wokół Unii Europejskiej. Po drugie, musimy pamiętać, że w każdym z państw Akademie Nauk są pewnego rodzaju elitą, chociaż nie lubię słowa elita, ale elitą w sensie trudności, żeby się dostać do akademii. Proszę pamiętać, chociażby w Polsce jest kilkadziesiąt tysięcy profesorów tytularnych, członków akademii jest tylko 350, więc sposób wyboru determinuje to, że to są zwykle osoby, które są bardzo doświadczone i mają dużo do powiedzenia, jeśli chodzi o naukę. I podobnie jest we wszystkich innych krajach, więc jest tu niezwykły potencjał. Mamy do czynienia z takim creme de la creme, w każdym z obszarów, znaczy w każdym kraju Jest jakaś Akademia Nauk, w niektórych jest tych akademii kilka i zwykle one grupują najlepszych uczonych z tego kraju, więc mamy do czynienia z pulą najwybitniejszych osób w Europie. I wydaje mi się, że mając taką grupę ekspertów, bardzo dużą grupę ekspertów, możemy się wypowiadać w każdej sprawie dotyczącej nauki, ale dotyczącej ważnych spraw i społecznych, i tych, które nas dotyczą. I to chyba jest odpowiedź na pytanie, dlaczego warto z tą organizacją mieć do czynienia.
Wspomniał pan dyrektor o potencjale, który niewątpliwie jest ogromny, natomiast na pewno przed samą organizacją stoi wiele wyzwań w tak dynamicznie zmieniającej się rzeczywistości. Co by pan wymienił tutaj?
Tak, wyzwań oczywiście jest bardzo dużo. To znaczy, z jednej strony jest organizacja, jak powiedziałem, prężnie działająca, więc na pewno są rzeczy, których nie należy zmieniać, ale wyzwania wynikają głównie z otoczenia. I to, co pani powiedziała, świat się zmienia, w związku z tym te akademie, poszczególne akademie, a przez to i Federacja Akademii Nauk odpowiada na coraz to nowsze pytania i musimy się w tej rzeczywistości odnaleźć. Doświadczyliśmy ostatnio tej potężnej pandemii, co bardzo zmieniło świat. Żyjemy w tej chwili w świecie, gdzie w Europie są wojny i szczególnie jedna jest bardzo dla nas dotkliwa. To też pewnie pokazuje, dlaczego istotne jest, że jakieś centrum tej Federacji Akademii przenosi się do Polski, bo jednak doświadczamy tej wojny w sposób znaczący. I wyzwania dla Akademii są oczywiste. Będzie trzeba odbudować naukę na Ukrainie. I wydaje się, że Ukraina sobie z tym nie poradzi. To musi być odpowiedź całego świata naukowego, szczególnie państw europejskich, i tu musimy znaleźć w jakiś sposób na działania. Ale są również inne wyzwania, chociażby związane ze zmieniającym się światem cyfrowym, rozwojem sztucznej inteligencji. To są wszystko pytania, na które sobie musimy odpowiedzieć. Musimy sobie odpowiedzieć na pytania dotyczące organizacji nauki w ogóle. Europa z jednej strony jest oczywiście w czołówce, jeśli chodzi o rozwój nauki, ale mamy też tutaj pewne zaległości i przegrywamy ze światem, przegrywamy z państwami azjatyckimi, przegrywamy ze Stanami Zjednoczonymi. W zeszłym roku zostały podane przez Australię statystyki dotyczące publikacji w zakresie takich najbardziej innowacyjnych nauk dotyczących, nie wiem, modyfikacji genów czy technik elektronicznych. I okazuje się, że licząc najistotniejsze publikacje, za każdym razem w czołówce są albo Chiny, albo Stany Zjednoczone. I na 47 dziedzin Europa nie znalazła się nigdzie na czele. Więc to pokazuje, że jest mnóstwo do zrobienia na naszym kontynencie i organizacje takie jak ALLEA, Federacja Akademii Nauk, ma tu bardzo dużo do powiedzenia, jeśli chodzi o organizację nauki, więc wyzwań jest naprawdę co niemiara.
Czyli na brak pracy na pewno nie będzie pan dyrektor narzekał. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię polskiej nauki, podkreśliliśmy, że pełnienie przez pana funkcji prezesa ALLEA to jest niewątpliwie zaszczyt dla polskiej nauki, a dla kraju, dla Polski jako kraju. Co to oznacza?
My jesteśmy częścią, to jest organizacja europejska i oczywiście to troszkę jak w Unii Europejskiej, kiedy człowiek angażuje się w taką organizację, reprezentuje już wtedy właściwie tą organizację i interes wszystkich akademii europejskich, ale oczywiście wśród tych akademii europejskich jest i Polska Akademia Nauk, która też odgrywa dość istotną rolę na mapie polskiej nauki. Trzeba też pamiętać, że członkiem ALLEA jest również Polska Akademia Umiejętności, więc mamy dwie akademie, które wchodzą w ten skład. I niewątpliwie fakt, że będziemy gdzieś w centrum zainteresowania, że będziemy uczestniczyli w debacie i dyskusji, jak kształtować naukę europejską, bo ALLEA należy do najważniejszych instytucji w zakresie doradztwa naukowego dla Komisji Europejskiej. To ALLEA bardzo wpływa na to, jak wygląda kształt programów ramowych w tej chwili programu Horyzont Europa. Więc wydaje się, że nasz wkład może pomóc, żeby kształtować te programy tak, żebyśmy z tego mogli jak najwięcej skorzystać. Więc niewątpliwie to ważne, żebyśmy byli w tym procesie i to dotyczy nie tylko Polski, ale w ogóle dotyczy tego obszaru Europy. Ja powiedziałem o pewnych zaległościach Europy w stosunku do Stanów Zjednoczonych czy Chin, ale w kraje Europy Centralnej czy Europy Wschodniej mają duże zaległości w stosunku do państw starej Unii Europejskiej. To widać w wielu statystykach, chociażby w liczbie pozyskiwanych projektów Europejskiej Rady do Spraw Badań Naukowych, czyli ERC, gdzie jesteśmy bardzo daleko za tymi czołowymi państwami i tu jest wiele do zrobienia, żebyśmy grali w tej samej lidze.
Czyli tak jak pan dyrektor będzie reprezentantem de facto w ALLEA regionu Europy Środkowo-Wschodniej, to z jednej strony są to pewne wyzwania związane z nadrabianiem pewnych zaległości, ale też ogromne szanse dla tego regionu.
Tak mi się wydaje, bo to nadrabianie zaległości to nie jest tylko w zakresie poziomu naukowego, ale mówimy o całym takim otoczeniu życia naukowego, otwartości nauki, o nauce otwartej. To jest kolejny program, w którym ALLEA odgrywa bardzo ważną rolę. O pewnej dywersyfikacji i na przykład angażowaniu kobiet w pracę akademii na przykład. Okazuje się, że tu też mamy pewne zaległości w stosunku do państw Europy Zachodniej, gdzie powstały pewne programy, które już wyrównują szanse i wśród członków akademii tamtych państw Pojawia się coraz więcej kobiet. W Polsce też, ale jesteśmy w tym procesie troszkę za na przykład Belgią czy Holandią, więc jest cały szereg rzeczy do zrobienia nie tylko w zakresie tak bezpośrednio poziomu prowadzonych prac naukowych, ale również w zakresie całej otoczki, sposobu uprawiania nauki, również dotyczącego pewnej dynamiki i odpowiedzi nauki na wyzwania świata. Więc mówimy o Europa jest częścią też całego globalnego systemu. Na pewno będziemy chcieli się wypowiadać też nie tylko w sprawach europejskich, ale w sprawach, które dotyczą wszystkich, jak chociażby zmiany klimatu.
I na koniec takie pytanie dotyczące okresu pana prezesury, która przypadnie od 2024 czerwca do 2027 roku i jakie są pana plany na ten czas? Jakie wizje?
Jest też kilka takich płaszczyzn. Jedno w zakresie organizacji samej ALLEI, dynamiki działania, lepszego postrzegania tej organizacji, widzialności tej organizacji w Europie. I teraz to, co jest bardzo istotne, ALLEA jest dość mocno widoczna w zakresie doradztwa dla Komisji Europejskiej, ale ma służyć również w tych innych państwach. Członkami ALLEI są Turcja, Armenia, również takie państwa, które czasami wpadają w pewne kłopoty związane z demokracją. ALLEA powinna być miejscem obrony pewnych wartości, europejskich wartości, ale również wolności nauki. I wtedy, kiedy niektóre państwa, jak chociażby niedawno Węgry czy Polska przez pewien czas, kiedy mieliśmy kłopoty, ALLEA musi głośno mówić, że nauka wygląda inaczej i powinniśmy stawać w obronie tych instytucji, których byt jest zagrożony. Także to jest jedna przestrzeń. Na pewno powinniśmy odegrać bardzo ważną rolę w odbudowie nauki ukraińskiej. Tutaj Polska już odgrywa ważną rolę, ale wydaje się, że powinniśmy tworzyć pewnego rodzaju takie miejsce wspólnie już w tej chwili z Federacją Europejskich Akademii Nauk, które pozwolą na nie tylko odbudowę, ale budowę tej nauki na zupełnie innych zasadach. Wreszcie musimy się przyglądać, co jest aktualnym wyzwaniem i powiedziałem, nie możemy odejść od problemów, z którymi mierzą się wszyscy, czyli zmiany klimatyczne. To jest na pewno temat, którym się ALLEA będzie zajmować. To jest Sprawa pewnego rodzaju dywersyfikacji czy równości w nauce. Także tych pytań, na które sobie będziemy chcieli odpowiadać, jest bardzo dużo. Musimy być taką instytucją, która jest widzialna, jeśli chodzi o doradztwo naukowe, dużo mocniej niż w tej chwili, chociaż wydaje się, że ALLEA jest w procesie doradztwa naukowego chyba w tej chwili najważniejszą albo jedną z najważniejszych instytucji już w tej chwili, ale to trzeba jeszcze wzmacniać.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę i życzę dużo sukcesów w związku z objęciem nowej funkcji.
Bardzo dziękuję.